Tutaj są w tej chwili jak gdyby na przemian włożone dwie toalety, po to, żeby, żeby te pokoje gościnne jak gdyby miały tą funkcję, funkcję tych łazienek, tak?
Mhm. Tak. Tak. O, można zrobić chyba taką jedną łazienkę i z wejściem z tej strony i z tej, ale nie wiem, jak z funkcjonowaniem, żebyśmy chcieli ograniczyć tam ilość, ale to wtedy czekanie, dużo jest użytkowników.
Aha, aha.
Więc chyba, a ilość wody zużycia będzie taka sama.
Dobrze, teraz tak, bo pomieszczenia do tego, żeby można było w nich żyć, funkcjonować, mieszkać, muszą mieć zgodnie z naszymi przepisami szesnaście metrów.
E, to jest jak
Jedno.
Jak mieszkanie.
mieszkanie robimy, jeden pokój musi mieć szesnaście metrów, tak.
Aha. Tutaj, biorąc pod uwagę, że się rozbudowujemy w tą stronę, nie bierzemy w ogóle tego pod uwagę. No nie, no bo to nie, bo to wtedy z całości trzeba by było zrobić tak, jak tutaj mamy. O.
Mhm.
I jeszcze aneks kuchenny wyciąć. Jeżeli ja, ja mówię, że, że to ma całość.
No nie, bo my pokażemy na rzucie całość, że jest gdzieś kuchnia, tam sanitariaty, że to są pokoje, prawda?
Okej.
Czyli jakby program na mieszkanie zostanie spełniony.
W całym budynku jakby będzie
Aha.
A to, że sobie najpierw wybudujemy tylko tyle, no to, to my już sobie dzielimy to etapowanie na,
rozrysowany.
Okej, okej.
na budowie. Po prostu najpierw tyle, a później dalej będziemy to rozbudowywać.
Mhm. Mhm, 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 mhm. Czyli z jednej strony możemy zamknąć i te, na przykładzie tego tutaj powiedzmy, tak, mamy e, możliwość zorganizowania jakiegoś jednego pomieszczenia, tego czy tego, tak, ale mamy możliwość, tak jak tu mamy dwa pomieszczenia, tutaj jest jedno pomieszczenie duże i to jest fajne, ponieważ to pomieszczenie będzie służyło do tego, żeby się w czasie czy budowy, czy cokolwiek i tak dalej zbierać, ale nawet oglądać, co się dzieje w ogóle z tymi ścianami, jak one się zachowują, tak, no bo żebyśmy się nie rozpędzili, bo powiedzmy jakiekolwiek korekty na tak małej powierzchni.
Mhm. Mhm. Tak, w tym module. Mhm. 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 Tak, tak. Żeby wyłapać, nie?
Mhm.
Takie...
Kolejna rzecz jest taka, że tutaj spokojnie można czy aneks, wentylację, takie rzeczy trzeba będzie gdzieś tam przewidzieć.
Mhm.
Jeżeli chodzi o kwestię na doloty tego powietrza, to też trzeba by było przeliczyć.
Mhm. Tej wentylacji.
Jeżeli chodzi o kwestię...
Tak, dlatego się starałam, żeby jednak każdy pokój był taki przelotowy na przestrzał, a żeby łazienek na przykład nie zamykać od tej strony i wtedy pokój był
Aha. Mhm.
Żeby ta wentylacja była.
tylko od, mhm, od tej dyszki.
Mhm. Nie wiem, czy pani zauważyła, ale oni wszyscy z reguły wykorzystują tą część z tyłu budynku na szafy, na pomieszczenia gospodarcze, takie, do których nie ma potrzeby dostępu światła, gdzie nikt nie, nie mieszka, nie przebywa,
Tak.
Mhm.
czyli hydrofory, to, to i tak dalej, i tak dalej, a jednocześnie te, te łóżka,
O, na przykład tutaj mam taki przykład, jakby można było zrobić sale takie warsztatowe i magazyn na przykład, albo coś z tyłu.
załóżmy. Aha.
Tak, bo wtedy ta głębokość pomieszczenia jest mniejsza i łapiemy to światło z zewnątrz, a tu już z tyłu, co nie potrzebuje
Mhm.
Mhm.
światła, może, możemy
I teraz, <clears throat> jeżeli chodzi o kwestię rozwiązania tego problemu, to on tutaj akurat w tym budynku, no już wyjątkowo w ogóle po prostu został podlewarowany do granic możliwości, tak? Z tego względu, że poprzez dach jest zbieranie wody czystej deszczowej, tak? Filtr oczywiście jak najbardziej, ale to jest woda spożywcza, tak? Która później idzie na zasilenie ogrodu wewnętrznego, który może nam służyć jako produkcję żywności, a jednocześnie później dalej Jako szara woda idzie do, do spłukiwania wody w toalecie.
Mhm.
I to rozumiem, no, że spłukujemy wodę w toalecie wodą, która już dwa razy została wykorzystana, bo i piliśmy, i gotowaliśmy, zmywaliśmy naczynia.
Już wykorzystane.
Jednocześnie część z tej wody została przefiltrowana przez rośliny. Tak? I później dalej idzie do toalety.
Czyli my tą deszczówkę zbieramy, nie?
Tak.
Zbieramy deszczówkę i później zużywamy tutaj do mycia rośliny.
Tak, tak. Tak. Jest zasilanie wewnętrznego ogrodu i właśnie po to jest nam w tym projekcie tutaj, tak?
Mhm.
To może o, tutaj. To, czego nie zostało, to, co nie zostało uwzględnione tutaj, jak gdyby na etapie projektowania, to znaczy nie mamy przestrzeni, w której możemy filtrować tą wodę, to znaczy gdzie możemy ją użyć, zanim zostanie spuszczona w toalecie.
A, do tej roślinności.
Dokładnie, ponieważ cały obieg i schemat tego budynku, on uwzględnia te wszystkie elementy.
Mhm.
I teraz pytanie jest takie.
Ja też się zastanawiam, czy tą roślinność możemy wprowadzać, ale nie wydzielać to, że to jest w korytarzu, tylko w
Można.
O,
pomieszczeniu po prostu.
Można.
że bez tej ściany, co zawsze była
Mhm.
Tak.
od pomieszczenia, tylko po prostu robimy tutaj dalej tą roślinność.
Tak. Aha. Aha.
Można zawsze to zmodyfikować, zawsze można tu wysunąć i wprowadzić tą roślinność tak, nie?
Cały pas.
Tylko mamy sto procent y, powierzchni zabudowy teraz wykorzystane.
W tej chwili.
Tak, maks. Znaczy tu jest trochę zapas, bo nie wiadomo, jaki gruby będzie ta ściana oporowa z opon, więc może tam dosłownie z dziesięć piętnaście metrów kwadratowych więcej da się wykorzystać.
A niech mi pani powie, jak wygląda kwestia możliwości użycia tej strefy, tej takiej filtracyjnej, takiej rośliny i tak dalej na zewnątrz?
Na zewnątrz.
Żeby ją wyrzucić, to znaczy albo poprowadzić ją na zasadzie tak, powiedzmy, dobrze mówię, równolegle?
No.
Jeżeli byśmy dwie nitki pociągnęli, jedna jest w środku, a druga jest na zewnątrz.
Wzdłuż.
Z tego względu, że jak gdyby strefa przemarzania i ten okres zimy nam wykluczy tą część i ona nie, na, na niewiele nam się zda, zgadza się, tak?
Mhm.
Ale latem może super, może coś tam się dziać przy okazji tego. Ponieważ cały element związany z tym tutaj jest o tyle ciekawy, że on jest podzielony na sekcje, ponieważ ta woda musi się nam przelewać, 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 przelewać i ona musi przykładowo pięć, osiem, dziesięć razy dziennie wracać do punktu wyjścia, ponieważ inaczej, no to to skiśnie po prostu ta woda i to będzie nie dosyć, że śmierdziało, tak?
Mhm. Mhm.
To jeszcze oprócz tego będzie...
No do niczego się.
Tak. A tu chodzi o to, żeby ona przez cały czas pracowała, a z ostatniego pomieszczenia, jak gdyby tutaj z tego zbiornika, woda już jest podawana dalej do toalety. Tak?
Tylko tu mamy taki system, nie? Że mamy wodę wprowadzoną z zewnątrz, na przykład do pomieszczenia sanitarnego, z tego pomieszczenia nam idzie do podlewania kwiatów, dalej nam idzie do toalety i z toalety wychodzi nam na zewnątrz i podlewa nam rośliny, które są na zewnątrz. Nie?
Tak, bo taki schemat będzie.
I tak czy siak mamy rośliny i wewnątrz, i na zewnątrz.